Poszukiwacze Zaginionego Skarbu, książko gra od wydawnictwa Egmont. Jest to nowe takie czasopismo, tu będzie więcej tych numerów, już na chwilę obecną są cztery. Się nazywa Escape Quest. Jest to jako escape room, z tym, że ta ucieczka z pokoju jest tu jakby przejściem do kolejnej strony tego czasopisma, tej książki. Czyli że rozwiązując zadanie, otrzymujemy numery, numer strony jeden lub numery stron, bo same zadanie jest na kilku stronach, żeby przejść dalej w naszej historii. Mamy tutaj zagadki, ale też jest pewna historia, że trochę mamy do poczytania też. No i generalnie wcielamy się w, w młodego adepta Akademii, który idzie z śladami Edison Taylor, Sarah Edison Taylor, czyli tej tutaj Indiana Jones spódnicy. I generalnie chcemy odnaleźć skarby, gdzie ona je ukryła, zanim zaginęła. Nawiązanie do, do, do Indiana Jonesa i Poszukiwaczy Zaginionej Arki. I oglądamy, na czym to polega. I tak, mamy tutaj takie skrzydełka. Tutaj zakładka była, zaraz ją pokażę. Trzeba ją oderwać sobie. Mocny materiał, wiele razy warto to, to zgiąć, zanim się oderwie, trzeba na to uważać. Druga identyczna jest tutaj. Teraz tak, co tu jeszcze z tyłu? Tutaj mieliśmy dwie kartki spięte ze sobą, Top Secret, i w środku mamy wskazówki oraz rozwiązania. Najpierw są wskazówki na jednej stronie, na drugiej są rozwiązania, natomiast no, trzeba tylko, jak się otworzy, to tylko spojrzeć na, na konkretny wiersz. One są zrobione w ten sposób, że mamy numer, wskazówkę, a potem poniżej, jako na drugiej jakby serii, tak, drugi, drugi, drugi obszar to jest też numer, ale już rozwiązanie. I pisze nam, że najpierw są wskazówki, potem rozwiązania, no ale trzeba patrzeć na konkretny wiersz, żeby nam przypadkiem nie zobaczyło się rozwiązanie, jak chcemy tylko wskazówkę. Natomiast jest to mały druk, więc, więc raczej jak wiemy, gdzie patrzeć na konkretną stronę, to, to, to nie, nie spojrzymy sobie na rozwiązanie. Chociaż będzie kusić na pewno. No tutaj mamy informacje wydawnicze, tak, i, i w oryginale. No i zobaczmy sobie, na czym to polega. Więc tak, tu mamy zasady gry, kilka porad. I cała gra wygląda w ten sposób, że będą listy z przeszłości jakby od tej poszukiwaczki i będą nasze działania. O, jest. Tu mamy na przykład właśnie list, tu był list, gdzie on jest? Tu był list i tutaj już mamy zagadkę. One są często graficznie tak ładnie, ładnie tutaj ilustrowane i to, co robimy teraz, to, co myślimy teraz, to obecne wydarzenie.
No i potem będziemy gdzieś szli, jak znajdziemy rozwiązanie. Jakiś przykład inny. O, tu mamy na przykład zagadkę, tak? Z Argentyny akurat. I mamy list od tej poszukiwaczki. Mamy informację, skąd przyszliśmy na tą stronę. A tutaj jaka to jest strona, tak? A tu, tu jesteśmy my, opis jakby fabularny naszych myśli, emocji, stanów, tego, co, co my mamy zrobić. I zadanie, tak? Zadanie poniżej, czasami na stronie obok. Ale w każdym razie informacja taka klimatyczna, co się działo z bohaterką, tą, za którą podążamy, informacje o nas, co, co, co się dzieje z nami i zagadka poniżej, obok, czasami na następnej stronie, bo sami te zagadki to jest kilka stron. Więc tak to jest zbudowane. Kiedy jakąś stronę uda nam się wymyśleć z tego zadania, przenosimy się, tak, oczywiście na, na, na tych stronach, tutaj na dole. Jeśli u góry po przeniesieniu się na daną stronę będziemy mieli tutaj ze strzałeczką, że na przykład z tego miejsca, tak, to było osiem, dziewięć, więc jeśli na stronie, gdzie się przenieśliśmy, u góry będzie osiem, dziewięć, to znaczy, że przenieśliśmy się na właściwą stronę. Jeśli będzie u góry inny, inne numery, to znaczy się, że nasze rozwiązanie było złe i trzeba wrócić na tą stronę wcześniejszą. Tak to wygląda. Często będzie, będziemy poszukiwali generalnie różnych przedmiotów, ekwipunku tej, tej, tej Sary. I sobie tutaj będziemy oznaczali ten ekwipunek. Jak, jak będziemy zdobywali ekwipunek, on będzie pokazany w ten sposób, tak, że tutaj mamy rurkę i, i, i okulary, byśmy sobie zaznaczyli to, tak. Yy, tu nam potem po, mówi, gdzie mamy powrócić, to często będzie właśnie strona czterdzieści osiem, to jest taka główna mapa. Yy, czasami będzie tak, że jeśli odhaczyłeś na tej zakładce takie trzy rzeczy, to czytamy to i przechodzimy do odpowiedniej strony. Jeśli nie, no to wracamy do, generalnie najczęściej do tej mapy głównej. Tu mamy te, te nasze ekwipunek, tu możemy robić notatki. Tą zakładką drugą, którą tu mamy, oznaczyłem sobie właśnie tą mapę główną. Tu jest ta, ta mapa świata. Widzimy określone kierunki. W pewnym momencie pojawi się nam jeszcze fragment innej mapy. Tutaj, i tutaj mamy środki lokomocji. Początkowo mamy tylko samochód. Czyli zawsze startujemy z Francji i patrzymy, gdzie możemy, co mamy w zasięgu. Mamy w zasięgu siedemdziesiątkę, mamy w zasięgu czterdziestkę, mamy w zasięgu trzydzieści cztery, sześćdziesiąt dwa jest w zasięgu i osiemnaście, tak? Dalej nic nie, nie mamy w zasięgu. Potem w pewnym momencie, momencie dostaniemy bilety na, na parowiec, na transatlantyk i pojawi się nam w zasięgu, na przykład widzimy tu dwadzieścia cztery, tak? Pojawi się nam w zasięgu sześćdziesiątka. Tu mamy sześćdziesiątkę i pojawi się nam w zasięgu osiemdziesiąt dwa. Ale nie, nie będziemy mieli jeszcze w zasięgu, widzimy siedemdziesiąt sześć, to dopiero kiedy będzie samolot. I tak samo Japonia też dopiero kiedy będzie samolot, to się pojawi. I tu mamy te, te trzy środki lokomocji. W wybranych zadaniach też będziemy używali tej zakładki i tych, tych, tych tutaj wskazań takich kolorowych, żeby się dowiedzieć, gdzie bohaterka podróżowała w jakimś tam zadaniu, a my jej tropem, żeby do, do jakiego numerka trafić i na jaką stronę otworzyć, tak? Że ta zakładka przyda nam się tutaj, żeby zobaczyć, co jest w naszym zasięgu, które zadania na chwilę obecną, ale także w rozwiązywaniu zadań kolejnych już w trakcie gry. Tu będziemy odhaczali ekwipunek, żeby móc przejść dalej, czyli spełnić określone wymagania. No i te dwie zagadki będą, będą nam potrzebne. No i co? I chyba tyle. Jeszcze możemy sobie spojrzeć na... O, mamy miejsce na notatki tutaj. I tutaj mamy te czasopisma, jakie tu są, tak? Bo mamy Poszukiwacze Zaginionego Skarbu, mamy świat wirtualny, mamy jakiś horrorek Sale, sam w Salem i mamy, tu też pokażę, zagarść neo, neodolarów. Takie cztery są dostępne. Jakie są tutaj zagadki? No zagadki są generalnie z początku wydawały mi się w miarę trudne, a im dalej, tym łatwiejsze. To jest właśnie tutaj ciekawe, że dla mnie, ja już jestem za, za takimi escape roomami kilku innych wydawnictw, to mam wrażenie, że kilka początkowych wydawało mi się trudnych, natomiast im dalej, tym wydawało mi się prościej. Może, może takie błędne odczucie, ale no tak, tak mi się wydawało, chyba że to jest też bardziej wciągnięcie się generalnie w rozwiązywanie zagadek, bo tego też się można nauczyć. A generalnie w tych wszystkich pismach zagadki są troszkę podobne, czyli jakieś tam prześwitujące strony, jakieś tam przedziura-, przedziurawianie stron, jakieś tam składanie stron, co tam jeszcze może być, rys-, rysowanie po tych stronach, jakieś tam labirynty, matematyki o całkiem sporo, że, że trochę, że jest całkiem sporo liczenia, różne ciągi, że poszukiwanie jakby w ukrytych kodach, tak, w tych, w tych, w tych szeregach informacji, które się powtarzają, że co ile liczb, co, co ile, jak, jakie są różnice między kolejnymi numerami w, w kodzie, czy kody literowo, ten, literowo, numeryczne, no generalnie tego, tego typu zabawy. W niektórych innych grach też możemy je spotkać. Fajne jest, że, że jest fabuła tutaj, poza tymi zagadkami. Co ciekawe, są też ciekawe nawiązania do zabytków określonych kultur. Że, jakie, jakie świątynie można spotkać w danych miejscach, jakieś opisy krajobrazów. To jest bardzo fajne w tym, że, że mamy takie informacje kulturalne o, o danych miejscach i to jest bardzo fajne, podobało mi się to. Bo zagadki, zagadki są, są fajne, ale są wszędzie troszkę w miarę podobne do siebie. Od dwunastu lat, jeden gracz lub więcej, około trzech godzin. My sobie na to parę, parę dni wzięliśmy z córką i, i generalnie nie śpieszyliśmy się. Chociaż w paru momentach spojrzeliśmy do odpowiedzi, bo też nie chciało nam się strasznie w tych, gdzie było liczenie, liczyć. Poszukiwacze Zaginionej Arki. Całkiem fajna rzecz. Ma klimacik, podróżujemy po świecie jak, jak Indiana Jones. To, co mi się najbardziej podobało, to elementy opisu kultury miejsc, które, które odwiedzamy i które ta, ta Sara odwiedziła, a my za nią. Escape Quest, Poszukiwacze Zaginionego Skarbu. Dzięki.